Cześć! Pokażę Ci mobilną listę kompletacyjną w Linkerze. W szybki sposób dowiesz się, jak z niej skorzystać, jak ją skonfigurować i jak dzięki niej oszczędzać. Mobilna lista kompletacyjna służy do szybkiego i precyzyjnego zbierania towarów z magazynu, niezbędnych do realizacji wybranego zamówienia lub całej grupy zamówień. Usprawnia procesy magazynowe i obniża koszty pracy. Jeśli dotychczas korzystałeś z papierowej listy kompletacyjnej, mobilna wersja pozwoli Ci całkowicie wyeliminować konieczność ich drukowania i koszty z tym związane. Zobacz, jakie to proste. Jesteśmy w Linkerze na liście zamówień. Mam tutaj kilka zamówień, które są już w statusie M, przygotowane do realizacji, są gotowe do zbierania. Zaznaczam sobie wybrane zamówienia i klikam przycisk Mobilna lista pickingowa, który znajduje się na górze listy zamówień. Otwiera nam się widok, w którym mamy wyświetlone wszystkie produkty z wybranych przez nas zamówień. Możemy teraz przejść przez magazyn i zebrać każdy produkt, który jest potrzebny do realizacji zamówień. Aby potwierdzić dany produkt, klikam plus. Jeżeli chciałbym potwierdzić od razu większą ilość, klikam w ptaszek, który potwierdził nam w tym przypadku dwie sztuki. Potwierdzam ostatni z produktów. Skończyłem właśnie zbieranie. Po odświeżeniu listy nasze zamówienia zmieniają status na gotowe do pakowania. W tagach przypisał się numer listy kompletacyjnej, który możemy wykorzystać podczas pakowania. Weźmiemy sobie kolejne zamówienie, w którym postaram się przypisać pojemnik do zbierania, który będzie identyfikował to zamówienie bądź grupę zamówień na poziomie pakowania. Klikam w mobilną listę pickingową i teraz mogę skorzystać z opcji zeskanuj pojemnik. Jeżeli mamy skaner, to po prostu skanujemy kod kreskowy umieszczony na pojemniku. Ja w tym przypadku wpiszę tutaj kod W Z jeden. Zapisuję, numer wózka czy kontenera wyświetla nam się na górze listy, później będzie widoczny również w tagach. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz. Na chwilę przerwę to zbieranie. Przejdę do listy produktów. Jak widzieliście, sama lista kompletacyjna w tej chwili prowadzi nas tylko po konkretne produkty, nie biorąc pod uwagę w żaden sposób ich miejsca i rozlokowania na magazynie. Wchodzę sobie w szczegóły wybranego produktu, klikam jego edycję i w zakładce magazyn mam informację o lokalizacji.
Zapiszę tutaj sobie przykładową lokalizację, co pozwoli nam na wyświetlenie jej w mobilnej liście pickingowej. Wracam do zbierania. I teraz jak spojrzycie, oprócz danych produktu i jego zdjęcia, mamy też informację o lokalizacji. Jeżeli nie korzystacie z naszego W M S-a, a chcielibyście mieć możliwość podpowiedzenia pracownikowi, gdzie znaleźć dany produkt, czy to konkretna lokalizacja, czy jakaś strefa magazynowa, e, można to spokojnie opisać na poziomie produktów. Potwierdzam zbieranie. Do kolejnego przypadku potrzebuję sklonować jeszcze kilka przykładowych zamówień. Zmieniam im status na zweryfikowane. I kolejny krok, który zrobię, wyeksportuję do, je do W M S. Chciałem Wam opowiedzieć o możliwości wykorzystania lokalizacji z Linker W M S, jeżeli korzystacie z niego, w zbieraniu mobilną listą kompletacyjną. Przejdę na chwilę do naszego W M S-a. Wybieram sobie magazyn z listy, przechodzę do listy produktów i tutaj na przykładzie butów, które mieliśmy, pokażę Wam informację o tym, jak rozlokowany jest, e, produkt w magazynie. Wracam do listy zamówień, wykonuję eksport zamówień do W M S-a. Eksport został wykonany. Zamówienia przeszły nam do statusu M i ponownie wracam do listy kompletacyjnej. Możecie sobie spojrzeć. Mamy tutaj od razu jako pierwszą informację adresy lokalizacji z W M S-a. Więc w tym przypadku pracownik może udać się do adresu, zebrać jedną sztukę pierwszego produktu i dwie sztuki kolejnego. Jest to fajny przykład wykorzystania crossowego, gdzie wykorzystujemy mobilną listę kompletacyjną razem z naszym W M S-em. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem Wam pokazać, to kwestia konfiguracji. Jeżeli chcemy przejść do konfiguracji, wybieramy sobie z zakładki zamówienia, wybieramy ustawienia, następnie wybieramy projekt i przechodzimy do konfiguracji zbierania. Tutaj mamy kilka opcji. Pierwszy to wymagaj skanowania pojemnika. Za każdym razem, kiedy wejdziemy w listę kompletacyjną, system wymusi od nas zeskanowanie pojemnika.
Oznacz zamówienia jako zebrane po potwierdzeniu ostatniej sztuki. Tutaj domyślnie e, zbieranie kończy się w momencie, kiedy zbierzemy wszystkie produkty z danej listy. Jeżeli chcemy to zmienić i kończyć zbieranie dla konkretnego zamówienia po zebraniu ostatniej sztuki, zaznaczamy tą opcję. Pomaga to przy zbieraniu zamówień z pojedynczymi produktami, jeżeli chcemy na przykład dla nich drukować etykiety od razu podczas procesu zbierania. Dobieranie zdjęć na podstawie ofert dla zbiórki i pakowania. Z tej opcji korzystamy, jeżeli obsługujemy wiele wariantów dla jednego S K U, które mają różne zdjęcia. No i oczywiście statusy zamówień do zbierania. My tutaj mamy wyznaczony status M. Jeżeli chodzi o konfigurację, chciałbym pokazać Wam jeszcze jedną dosyć istotną rzecz, mianowicie konfiguracja projektu. Przechodzimy do administracji projektu, wybieramy konkretny projekt, konfiguracja i tutaj w zakładce głównej przechodzimy do eventów. Na naszym projekcie mamy zdefiniowane jedno zdarzenie automatyczne. Kiedy zbieranie zostanie zakończone, wywołujemy przejście picked, czyli zmianę statusu z M do R. Ważna informacja, jeżeli chodzi o zbieranie, możecie wywoływać akcje automatyczne linkera zarówno na zakończeniu, jak i na rozpoczęciu zbierania. I tutaj akcje ustawiamy w zasadzie dowolnie. Przechodzimy jeszcze do jednego ważnego miejsca dla naszych list pickingowych, na, dla naszych list kompletacyjnych. To jest widok list pickingowych. Tutaj mamy widok wszystkich zrealizowanych i niezrealizowanych list. Klikając w identyfikator listy kompletacyjnej przechodzimy do jego szczegółów. Tutaj możemy sprawdzić wszystkie produkty, wszystkie sztuki, które w ramach tej listy kompletacyjnej były zbierane, razem z informacją, z jakich zamówień pochodziły. Jeżeli wyświetliliśmy lokalizację, to są tutaj też uwzględnione lokalizacje. Taką zakończoną listę można otworzyć ponownie. To samo dotyczy się list, które są w toku. Je możemy zakończyć. Ważna informacja, w linkerze jest proces automatyczny, który zamyka listy kompletacyjne. Kolejną ważną rzeczą dla listy pickingowej jest opcja przygotowania listy. Jeżeli nie chcemy manualnie wybierać zamówień z listy zamówień, tutaj mamy formatkę do przygotowania list kompletacyjnych. W pierwszej kolejności wybieramy sobie projekt.
z którego będziemy zbierać zamówienia. Możemy wybrać metodę dostawy. Możemy też wskazać kraj dostawy, datę realizacji oraz zdefiniować parametry zamówienia, takie jak liczba zamówień, ilość linii, ilość sztuk, a także skorzystać z opcji wybierania zamówień jednosztukowych z tym samym S K U. Jeśli zaciekawiła Cię ta funkcja, zapraszam Cię do skorzystania. Wszystkie szczegółowe informacje znajdziesz w naszej bazie wiedzy, a jeśli potrzebujesz czegoś dodatkowego, skontaktuj się z opiekunem lub działem supportu. Dzięki.